Siemano, tu Reatched i witam was w kolejnym odcinku Dying Lighta. Siemano, Maksik!
No cześć.
Właśnie teraz zaczęliśmy grę. Mm. Ja jestem po odcinku nagrywanym samemu. W ogóle się upewnię, czy wszystko działa, bo w jednym odcinku się audio nie nagrało. Yy, Okej, chyba działa. Chyba działa, dobra. Ech. No to panie, sytuacja jest taka. Bo samemu zrobiłem ostatnio takie, e, zrobiłem zadanie e, z tym gościem, któremu Rais urypał rękę.
Co?
Kojarzysz go coś? Bo ostatnio robiłem zadanie, w którym e, e, jakby głównym zleceniodawcą był gościu, któremu Rais ujebał rękę.
No.
No i on nam dał takie fajne jakby skrzynie. My je odblokujemy po finale. Przynajmniej ja, bo y, chcę dostać dorypane rzeczy z nich. <laughs> Tutaj są właśnie takie skrytki Osmana, nie, a nie, tutaj trochę wyżej. O, trzy. No one, one mają tam białe skrzynie, ale takie wyjątkowe białe skrzynie i to się już okaże rzeczywiście później, czy one są aż takie wyjątkowe.
Chodzimy tam. To chodzimy teraz, ja sobie otworzę, bo już mam maksymalny level.
Spoko. Tylko wiesz co, tylko ja bym najpierw poszedł do wieży, bo muszę oddać pewną misję. Mm, a, a nawet...
Spoko.
Yy, ty. Ty, wait, wait, wait. Bo coś, coś mi to... A tutaj jest Jafar. A, musimy pójść tu. I możemy pójść jeszcze do Tolgi i Fatima.
Chodź.
No to do Tolgi i Fatima?
No, zaznaczaj. Mi obojętne, naprawdę.
No to jest, dobra. A, a po drodze ja oddam jeszcze zadanie Jafarowi. Dobra. Bo zauważam, że jest po drodze do tego głównego zadania z Raisem.
Widzę, że tu odblokowałeś trochę, no dość dużą część mapy, jak mnie nie...
O Jezu. No, głównie tą, tą stroną się zajmowałem, bo to, na tej stronie to na sprawie w ogóle nie było.
No tak.
No. Jeszcze z, w ogóle sobie o, expiłem bronię tak jakby, nie wiem, czy ja to mogę nazwać expieniem, bo po prostu znów przewijałem tego sklepikarza. <laughs> Poszedłem do sklepikarza, który ma obok siebie dosłownie łóżeczko i tak przewijałem tylko machając myszką, co nie? I odzyskałem swój złoty karabin i w dodatku mam złoty amerykański, niemie- niemiecki pistolet. Więc masno pyst. W ogóle ten amerykański, niemiecki, yy, co ja gadam, złoty amerykański pistolet ma taki damage normalnie jak taki dorypany niemiecki. Może nie złoty, co taki już lepszy.
To oczywiście struś pędzi wiatr. Już poszłeś w piździet.
No tak.
O, właśnie, właśnie w tym sklepie, co wymijałeś. Tak się fajnie to przewija. A nie, dobra, jednak nie w tym.
Mm.
Coś mi się jebło. Coś mi się pokiełbasiło. Nie jest taki budyneczek podobny. Tam, gdzie pierwszy karabin miałem i narzekałem, że go zgubiłem później. <laughs> Albo że go nie wziąłem, no. Coś takiego było.
No jest Tolga. Siema!
Ty, jeszcze ja też ogarnę tego sklepikarza. <laughs>
Dobra.
Strzeż się nadejścia nocy.
E.
O, karabin wojskowy kamo, ale słaby ten złoty. I straszliwa maczeta.
Czekaj, dodatkowe.
O kur...
Ej, nie wierzymy tego, nie?
Eee, tylko, tylko czego, stary?
Ty, ty widzisz to, czy nie? Aha. Znajdź lornetkę dla rybaków, to jest dwa i pół tysiąca expa i tysiąc dolarów. To nie opłaca się, nie?
Wiesz, ja bym ogólnie sobie poboczniki porobił, ja sobie to wezmę na kiedyś, może to nagram.
To wezmę.
Ale... O, what the fuck. Plan, receptura na lekarstwo Sofii. Tym, to dobra, z lekarstwem to myślę, że spoko opcja. No to dobra, ej.
Tam jeszcze na dole się.
To akurat z planem receptury na lekarstwo Sofii, to by się można...
Chodź tu.
Można było to ogarnąć.
Włącz nagrywanie akurat.
Ta, mam włączone, już od sklepikarza.
Co się tu dzieje?
Ten pawian Harun wyrzucił moją siostrę Aidę z wioski.
Ona jest wdową z dwójką dzieci, Jasminą i Jamilem. Wymknęły się pod ogrodzeniem, żeby iść za nią. Jasmina wróciła wczoraj, ale Aida z Jamilem wciąż gdzieś tam są.
Proszę, mógłbyś odnaleźć moją siostrę i siostrzeńca?
Zrobię co mogę. Gdzie jest dziewczyna?
W moim domu. Ukrywa się przed Harunem. Boi się, że bydlak ją także wyrzuci.
Chyba pogadam z tym Harunem.
Wait, wait, wait. Czy to jest zadanie... Yy... Okej.
Dol?
Nie wiem, czy my... Nie wiem, które zadanie my w końcu robimy, czy dla Tolgi, czy to z lekiem?
To jest nowe.
A, dobra.
Nie ma go tu.
O, no to może go poszukasz.
Mm. Ty, gościu.
Gdzie znajdę Haruna?
Zakładam, że siedzi pod mostem. Tam w końcu najłatwiej znaleźć trola. Pewno ogryza rybie łby.
A, Boże, dobra. Czyli tu trzeba płynąć. I ty.
Dobra, nagrywa się, nagrywa się. Kurna, ja tak będę musiał teraz non stop sprawdzać, bo się będę bał, że się coś nie nagrywa.
Siemano.
Harun?
Siemano, kumano.
Jestem zajęty, nie widzi?
Dlaczego wygnałeś tę kobietę z wioski?
Znaczy Aidę? Była zarażona. Zarażeni idą precz z wioski.
Gursel też tak uważa?
Są tutaj tacy, co nie chcą rządzić twardą ręką. Dla mnie to nie problem. Jak Aida nie chciała być wywalona z wioski, nie powinna dawać się ugryźć. Takie życie. Miała pecha.
A co z jej dziećmi?
Co z nimi? Nie mamy tu dość antyzyny. Zrobiłem im przysługę. Nie będą musiały patrzeć, jak będzie trzeba zaciukać ich mamcie, kiedy zmieni się w pieprzonego gula.
Zaczynam cię nie lubić.
Ej, no! Ja nie szukam guza. Wyglądasz mi na spoko, kolesia. Miłego dnia. Luzik?
<laughs>
Weź tą misję, gościu, bo nawet nie wiem, co mam robić.
No.
A teraz się
Mm. Dobra, to się nazywało...
Gdzie jest moja matka?
No.
odpieprz. Nie widzę problemu.
Ej, tylko...
Zrobiłem co trzeba.
Kurwa. Ja bym to, to sobie sprawdził, wiesz. Szybko tak przejrzał. Pam, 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 czy nie ma semaciku jakiegoś? O, dobra.
Co sprawdzę.
Mm.
Czy problem?
No niby tak, dobra.
Nie, właśnie jestem przy misji.
O, no to spoko. Teraz e, przejrzałem, a ty poszedłeś z powrotem.
Jasmino, chciałbym pomóc twojej mamie. Porozmawiasz ze mną? Grozi jej niebezpieczeństwo. Muszę z nią pomówić.
Już jej nie ma. Została ugryziona. Harun mówi, że jak cię ugryzą, nie możesz zostać.
Zaprowadzę ją do miejsca, gdzie mamy leki. Oni jej nie wygonią. Powiedz mi teraz, co się przydarzyło tobie i twojemu bratu.
Ja i Jamil wyszliśmy pod ogrodzeniem szukać mamy. Trochę nam to zajęło, ale znaleźliśmy ją w domach za tunelem. Tylko tam był taki, co gryzie. Ugryzł mnie, a moja mama dała mu wtedy w łeb.
Ugryzł cię?
Tylko trochę. Wyrywałam się.
Co zrobiła twoja mama?
Zostawiła nas w domu i poszła szukać lekarstwa. Kiedy wróciła, powiedziała Jamilowi, żeby zaczekał, a mnie zabrała do takiego jednego człowieka.
On dał ci lekarstwo?
Tak, on powiedział, że obie będziemy potrzebować więcej, ale możemy zostać u niego w piwnicy, jako jego zabawki. Nie wiem, co to znaczy, ale mama się przestraszyła, uderzyła go i kazała mi uciekać. To uciekłam.
Nic się nie stało, Jasmino. Znajdę ją. Gdzie mieszka ten mężczyzna?
Nie wiem dobrze. To dom, gdzie są młoty i topory.
A gdzie jest twój brat?
Jamil ukrył się w domu z czerwonymi kwiatami.
Jesteś bardzo dzielna. Zostaniesz tu jeszcze przez chwilę? Pod żadnym pozorem nie pokazuj się Harunowi na oczy, dobrze?
Naprawdę znajdzie pan moją mamę i brata?
Z całą pewnością.
Dziękuję, proszę pana.
What the fuck, ale...
Można zrobić tą misję, jak chcesz.
Dobra, tylko... Czemu my jej nie weźmiemy przy okazji do naszych ludzi? No wiesz, o co mi chodzi, bo ona niby jest dziabnięta czy coś. No to... Kurwa. O, statuetka. Dobra. Mm. To powiem ci trochę lipa. Bo ich tutaj przyciągniemy i za chwilę wybuchnie rzeczywiście epidemia w tym, tym schronieniu.
Sytuacja pogarsza się z każdą chwilą.
Dobra. Mm. Więc mam nadzieję, że do takiego incydentu nie dojdzie.
Na drugą stronę.
No kotwiczko działaj, Boże. Jak ja nie lubię, że te rzeczy, jak i kotwiczki, te wszystkie takie. O Jezu!
Na zdrowie.
Gdzie na? Wyłączają się podczas bycia w obozie.
Czerwonymi kwiatami. Gdzie jest czerwony, ten czerwony kwiat? Weźmy sobie tutaj.
O kurde. E, e, dobra.
No ja tu...
Kobanga! Fuck!
No ja czerwonych kwiatów to kurwa nie...
Ja. Trochę ciężko z tym będzie. Może przy wejściu będą czerwone kwiaty.
Kurde.
Bo jakieś takie graffiti i czerwone kwiatki, no to się nie spodziewam. Ty, wait!
A, masz już. Dobra.
To nie były kwiaty, to była po prostu ściana.
Tak właśnie myślałem o tym. O, słuchaj go.
Eee, nie ją.
Mówię, że słuchać go.
Nie! Co, ona w szafie jest? Nie.
Jaka ona, my jej szukamy chyba. Znaczy on, jego. Sun dupę! Gościu.
Nie wiem, no dzieciaka, Boże. Czekaj. A tu kolejny. Jezu, ej, pistolet to tych dużych, co nie? Bierze na raz. Ten mój złoty. Bez kitu. Kozak. Albo już był jakiś taki zaciukany już troszkę.
No wiem cokolwiek, to jest posążek.
O, mówisz?
Pomocy, mamo, pomocy!
Chodź, mordo.
Spokojnie, nic ci nie zrobię. Jesteś Jamil, prawda?
Tak.
Szukam twojej mamy. Wiesz, gdzie jest?
Głos ma jak dziewczynka.
Jasminę ugryzł jeden z tych stworów, więc mama zabrała ją do człowieka, który znalazł lekarstwa, które spadły z nieba. Powiedziała, że on nazywa się Salim.
Ej, no jak dziewczynka.
Wiesz, gdzie mieszka ten Salim?
W sklepie z narzędziami.
Coś mi się pokiełbasiło.
Posłuchaj mnie, Jamil. Pójdę teraz uratować twoją mamę. Poczekaj tu, aż wrócę, dobrze?
Do, dobrze, ty tylko za, zaraz wróć.
Wróć.
O, jak stąd wyjść teraz? Hm.
Mm.
Racja.
Ej, bo gdzieś ty tu znalazł yy, posążka. A tu, dobra.
No był tam na tym. No.
Dobra, mam. W ogóle to takie... To takie, takie... Mm, to są bezpestkowe winogrona, które są idealną przekąską, jak się gra. To jest coś pięknego.
No to na, najpierw trzeba lubić winogrona, ja na przykład winogron nie lubię.
Ja nie lubię pestkowych, a te bezpestkowe są zajebiste.
No chłop mnie ugryzł, no.
Ze wszystkich sklepów w Harranie u mnie najmniej gówniany towar.
Jak to? No to wyjaśnię go od razu.
Dobra.
To niemiecki.
Jest tam obok tego czegoś.
Teraz sklepikarza co się zrespił. Już obok obczaiłem.
No już go byłem.
E, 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 kurwa, my, get the fuck out.
Znajdą Salima.
Szkoda, że nie mam tak... Mm, szkoda, że nie mam takiej już dorypanej, wyświetlanej klawiatury. Bo jakbym miał, to bym sobie może coś takiego ustawił w jakimś launcherze czy coś, że jak kliknę, to mi się zmienia kolor i jak odkliknę, to mi się też zmieni kolor. Żebym miał wiedzę, że zapauzowałem lub nie.
Dobra, znalazłem do niego, dobra.
To by było kozak.
Możesz się tepać.
Mm. A no dobra, skorzystam, skorzystam. Bo to nie jestem aż tak daleko.
Kurde, muszę to naprawić, kurde, pa.
Dobra, ja tak tylko pokażę kaj to je. No i dobra.
Salim! Salim, musimy pogadać!
Idź stąd! Mam broń, więc lepiej trzymaj się z daleka.
Musisz wypuścić Aidę!
Masz na myśli tę głupią babę? Nie żyje. Była zarażona, więc musiałem ją zabić.
A jej córka mówi, że masz antyzynę.
Ja nic o tym nie wiem. Nie mam z tym nic wspólnego.
Nie odejdę bez niej!
Dobra, idziemy go zajebać.
Ja.
Tak powiadasz?
Ale dostanie plaskuna ma tata na pizdę, o Jezus.
Masz ochotę się zabawić? Może zaproszę jeszcze innych gości.
Stary, ale mu dowalimy normalnie.
Kurwy, syn włączył alarm.
Co za gnój.
Pozbądź się zarażonych? Czym problem?
Jak to nie problem jest. Panie, easy peasy lemon squeezy. Dawaj, dawaj, dawaj.
Chłop jeszcze do czego?
Dawaj, o, i gitara. Uhu. Fajne głupki lecą. Jezus Maria, jak ja kocham przeskoczyć z tego pistola. Pyk. Ty, ale rzeczywiście, czasami normalnie pestkunia siądzie taka, że tego dużego naraz zabije. Mimo to, że przeważnie trzeba mu dwa razy w głowę trafić. Nice. Już?
Gdzie jest ten Salim? A tu! Gościu, z czym do czego?
Kiedy z tobą skończę,
Chodź tu.
Ej, nie, ej, poczekaj, nie zabijajmy go tak od razu, co nie?
poluję jej dzieciaki i nakarmię nimi przemieńców.
Pobawmy się nim.
Wypatroszę cię, skurwielu!
Dobra, chodź.
<laughs> Sam co chciałem zrobić.
Wiem.
O Boże.
Papierosy, wow. O, chodź otwieramy, gościu.
Szybko poszło. Ty, ja tu coś słyszę, jakiś głos.
No co ty nie powiesz, jak po kogoś przyszliśmy, to zgadujesz, coś słyszysz.
Wiesz co, tylko yy, ja się ciekawiłem, czy on rzeczywiście tą kobietę zabił, czy nie, co nie?
O.
Bo raczej coś czułem, że kłamał, ale nie byłem taki pewien, bo no różne chuje są na tym świecie. No to co? No to idziemy do piwnicy, w której pewnie przetrzymuje kotki. <laughs>
Pewnie tak. Siema.
Tak, kici kici miał, będę ciebie brał, brał. E, co jest?
Jesteś.
Gdzie są te kotki? Ty, ej, pa, pa, patrz, patrz.
O.
Zobacz to. Mydełko. <laughs> Albo wazelinka? Dobra, chyba
O Boże, co on ci
Siema!
wazelinka.
zrobił?
Eluwina.
Spokojnie, jesteś wolna.
Jasmina, moja córka, ona poszła...
Jest bezpieczna, wróciła do wioski. Twój syn wciąż ukrywa się w domu, w którym go zostawiłaś.
Co ja teraz zrobię? Nie mogę wrócić do wioski. Harun znów mnie przepędzi.
Zabierzesz dzieci do wieży. Jak tam dotrzecie, poszukaj lekarki imieniem Lena. Powiedz jej, że Crane prosi, by się wami zajęła. I że zapewnia, że dostarczy dość antyzyny dla ciebie i twojej córki.
Ty jesteś Crane?
Tak, ja jestem Crane. A teraz wracaj do Jamila, czeka na ciebie. Jasmina jest z twoją siostrą.
Dziękuję za twoją dobroć. Nie sądziłam, że są jeszcze tak
No i po misji.
Przewinąłeś, czy o co chodzi?
Nie, koniec misji.
Bo przestała gadać na słowie życz.
No to nie, to u mnie normalnie.
No to śmiesznie.
No i fajna misja.
Dobra, wiadomo, że chodziło o życzliwych ludzi. No fajna.
Teraz możemy iść do tego. Teraz możemy iść do...
Tylko ja tam wspominałem, że ja bym znalazł tą recepturę na lekarstwo Sofii, bo kolejna receptura na apteczkę wydaje się kusząca. Choćby nawet na Defoloni.
Jak wolisz. Obojętne.
No chyba wiesz co ja wolę, choćby to nie chodziło o lekarstwo, to jednak poboczniaki o wiele ba- bardziej bym lubiał. No ale dobra.
Fatin też jest poboczniakiem X D. To akurat bezpodstawnie powiedziałeś.
Inaczej, że co było jeszcze poboczniakiem?
Fatin też jest pobocznym tym, także to akurat bezpodstawnie powiedziałeś.
No dobra, ale Fatin jest taki, że jego się widzi później w grze, co nie? Pod koniec gry. Jeśli się go zrobi całego. Tak już od razu dopowiem.
Dobra. To zadasz to, to do nasz to idziemy.
O, ty! A, fuck! Ty, get the fuck out! Włączam to. Dawaj, dawaj, dawaj. No. Dobrze! Oh yeah. Dawaj, dawaj. Do przodu. Dobrze.
O fuck. Zżygnął na mnie, no ja. Używasz broni z jakimś zatruciem?
Nie.
Bo oni tak dziwnie zaczęli wymiotować. What the fuck? Padł normalnie w powietrze.
Co?
Ej, padł normalnie, nie wiem, w nicość, kurna, w powietrze i mu przecięło to powietrze nogę, co nie? Tak z dupy.
Dobra, zaznacz tą, tą. Zaznacz tą misję.
Dobra. Dobra. A ja mam, chyba mam zaznaczoną. Mam, mam. Tylko ona jest chyba daleko. No, wypierniczaj, kurwa, z mojego życia.
Przestań mnie bić!
Boże. Yy.
Zero szacunku do człowieka.
No dokładnie.
Gdzie jest ta misja?
Ej, what the fuck? Zadania. No slumsy. Sofia. Poszukaj wodorostów na obszarze oznaczonym na mapie. Tylko no, kurwa.
Zioła. A tu są wodorosty, tu są wodorosty. Chodź. Zaznaczyłem na mapie.
Dobra.
To nie było zaznaczone tym pomarańczowym, tylko tam były te rzeczy. Czyli na przykład grzybki fosforujące i tak dalej.
Tak, tak, tak. No, dobra. Właśnie coś się skapłem, a dopiero wtedy, kiedy zaznaczyłeś, wiesz? Yy... Wyścigi wiesz. <laughs>
Nie wiem.
To jest takie... To jest takie czasami śmieszne, mi się... Jezus Maria, ale mnie wzdyma. Yy... To jest takie czasami śmieszne, bo się zadaje takie pytania retoryczne już z nawyku. Czasami tak głupio brzmi. W ogóle ostatnio jak yy, oglądałem ten rzadszy... Yy, nie rzadszy, no ten jeden z pierwszych filmików. No, get the fuck out, panie. Yy, co nagrywaliśmy, tam chyba szósty odcinek. Jezus Maria. Boże, ja nie wiem, jak ja mówię albo jak ja słyszę. Przecież ty gadałeś na kompletnie inny temat, a ja na kompletnie inny. I tak sobie myślę, jakim ja jestem kurna rakiem.
Ty albo ja, bo ja nie wiem, nie temat.
Nie?
Wodorosty. Wodorosty będą pod wodą.
Dobra, co ty... No właśnie jak głupi stanąłem sobie na murku i tak się wypatruję, kurna.
Tak.
<laughs> Ile tych wodorostów trzeba?
Raz, dwa, pięć.
Pięć. No to dobra, no to jak jesteś tam, to ja jeszcze pójdę po zioła, które są obok. Sorry, mordo. <laughs>
Tak, przyzwyczaiłem się, że sam robię misję, tak to.
E, no nie aż tak, no.
<laughs> Nie, no wcale.
<laughs> Nie no, staram się dołączać.
No pod koniec to się nie dziwię.
Tam teleportować B i tak dalej.
To jeszcze jedno.
Nie no, ale dobra, tak bez kitu to takie pierdołowate misje jak na przykład, nie wiem, szukanie czegoś czy yy, zbieranie pięciu rzeczy na krzyż, no to dobra, no to...
Znaczy ja to robię po prostu szybciej, tak to nie dziwię się, że nie nadążasz.
No.
Nie chcę czekać, nie wiem, godzin.
No to też.
No wiesz, no ja jestem takim typem eksploratorem, więc za ten czas, co ja zbieram wszystko, co widzę wokół, no ty już wszystko zrobisz.
Szkoda mi czasu.
Co nie?
Znaczy, bo mi szkoda czasu na tym etapie gry. Na początku to jeszcze było, wiesz, na początku się wszystko przydawało, a teraz jak mamy praktycznie wszystko, to już nie chce mi się wszystko zbierać. Dobra, już jak coś, to wszystko. Gdzie mamy te wodorosty zanieść?
Spoko, jasne.
Daleko to? Kur.
Dobra, no to widzimy się przy tych wodorostach. Dobra, nagrywa się.
Masz coś nowego?
Ja pozornie w życiu ogólnie też tak strasznie właśnie oszczędzam w wielu sytuacjach. Uuu, złoty amerykański pistolet.